Cześć! Wielu z Was stoi przed dylematem, jaką formę opodatkowania wybrać dla swojej działalności gospodarczej. Tego wyboru dokonujemy najczęściej przed otwarciem swojej firmy lub w nowym roku podatkowym do dwudziestego lutego. Nagrałem ten film, aby pomóc Wam w tym trudnym wyborze. Oczywiście sytuacja finansowego każdego z Was jest inna, a symulacja, którą Wam zaprezentuję, to jedynie tylko przykład, ale nie przejmuj się, dla każdego mojego klienta mogę przygotować indywidualną symulację podatkową. Na potrzeby obliczeń podatkowych założyłem, że podatnik jest programistą, miesięczna faktura sprzedażowa będzie wynosić dwanaście tysięcy złotych netto miesięcznie, podatnik opłaca składki preferencyjne, tak zwany mały ZUS wraz ze składką chorobową. Klient nie ma żadnych kosztów prowadzenia działalności, natomiast w drugim przypadku rozpatrzymy również opcję, w której podatnik generuje dwa tysiące złotych kosztów miesięcznie, na przykład z amortyzacji samochodu. Już nie będę mówić, czym charakteryzują się wszystkie formy opodatkowania, ponieważ jest to temat na osobny film. Na początek skala podatkowa bez kosztów prowadzenia działalności. Przychody dwanaście tysięcy złotych, koszty zero złotych. Podatek dochodowy wynosi tysiąc czterysta dziesięć złotych, składka ZUS tysiąc czterysta czterdzieści osiem złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy, co daje nam wynik na rękę dziewięć tysięcy sto czterdzieści jeden złotych i dwa grosze. Ta kwota zostanie nam po opłaceniu wszystkich podatków. Teraz zobaczmy ryczałt, który dla programistów wynosi dwanaście procent. W ryczałcie nie uwzględnia się kosztów, więc weźmiemy tylko przychody. I tak, przychody dwanaście tysięcy, podatek ryczałtowy tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć złotych, ZUS tysiąc sto cztery złote pięćdziesiąt osiem groszy. Na rękę zostaje nam dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych i czterdzieści dwa grosze. Jak łatwo zauważyć, różnica jest kolosalna i przy tych założeniach podatnik, który wybierze ryczałt jako formę opodatkowania, zaoszczędzi ponad czterysta pięć złotych miesięcznie. Ale zaraz, zaraz, na ryczałcie nie możemy wliczać sobie kosztów działalności gospodarczej, które przecież ponosimy co miesiąc, a na skali podatkowej istnieje taka możliwość. Większość z nas przecież generuje jakieś koszty, na przykład koszt biura rachunkowego, paliwo, telefon, amortyzację samochodu lub leasing. Załóżmy, że te koszty wynoszą dwa tysiące złotych miesięcznie i zobaczmy, co się stanie z naszymi obliczeniami. Czyli bierzemy przychody dwanaście tysięcy złotych miesięcznie, koszty, tutaj jest zmiana dwa tysiące złotych miesięcznie, z tego mamy dochód dziesięć tysięcy złotych, podatek osiemset pięćdziesiąt jeden złotych, ZUS tysiąc dwieście sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem groszy, co daje nam wynik na rękę dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt złotych i dwa grosze.
I oto zwycięzca naszego konkursu. Przy tych założeniach skala podatkowa pokonuje ryczałt aż o trzysta trzydzieści trzy złote i sześćdziesiąt groszy miesięcznie. Ostateczną decyzję na końcu i tak podejmuje podatnik. Biuro rachunkowe pomaga tylko w wyliczeniach. To już od podatnika zależy, czy chce mu się robić koszty i zbierać faktury, czy wybierze prostszy ryczałt, a może jego zarobki mają dynamicznie wzrosnąć w trakcie roku i skala podatkowa już nie będzie opłacalna. Jest wiele zmiennych, a decyzję trzeba przemyśleć, ponieważ podejmujesz ją raz na cały rok, a zmienić możesz ją dopiero na początku nowego roku. Dziękuję za wysłuchanie do końca i zapraszam do współpracy z naszym biurem rachunkowym. Pozdrawiam, Artur Noworyta.